Choć w życiu codziennym często mamy do czynienia z pozorami, manipulacjami i kłamstwami, to w bezpośrednim kontakcie trudniej jest je ukryć. Słuchając czyichś słów, często intuicyjnie wyczuwamy, że coś jest nie tak. Inaczej wygląda to w świecie cyfrowym, w którym sfera publiczna została przejęta w dużej mierze przez media społecznościowe, na których z jednej strony pozory autentyczności są niezwykle cenne. Influencerzy, celebryci, ale i zwykli internauci stają na głowie, aby publikowane przez nich treści brzmiały jak najbardziej autentycznie, osobiście. A z drugiej strony media te tworzą warunki, w których znacznie trudniej wychwycić nieszczerość i brak wiarygodności. Odcinek inspirowany artykułem z bloga to tylko teoria kropka p l. Link do strony, a także powiązanego kanału na YouTube Teoretico, gdzie znajdziecie podcasty popularno-naukowe, znajduje się w opisie pod filmem. Gdy znamy kogoś w realnym świecie, regularnie go spotykamy, rozmawiamy, widzimy, jak się zachowuje, jaki ma typ charakteru i styl bycia, albo jaki ma strój, a nawet jak wygląda, czy jest akurat nerwowy, wesoły, jaką ma minę, wiemy mniej więcej, czego możemy się po nim spodziewać. Tym bardziej, jeśli znamy tę osobę jakiś czas i kojarzymy, czy w przeszłości była prawdomówna, albo czy nie ma skłonności do wyolbrzymiania i histeryzowania lub z drugiej strony deprecjonowania. Możliwe też na przykład, że ma w zwyczaju pewne wydarzenia traktować z większą powagą, a inne z mniejszą. Wziąwszy to wszystko pod uwagę, można przewidywać o autentyczności jego zachowania i wiarygodności słów. Tym samym znacznie łatwiej jest nam określić, czy na przykład anegdotyczna historia, którą nam opowiada, odzwierciedla stan faktyczny, czy nie jest podkoloryzowana, czy autentyczność została zachowana i tak dalej. Innymi słowy, czy warto w nią wierzyć. Kiedy historię na przykład o silnym i zagrażającym zdrowiu poszczepiennym stanie zapalnym opowie nam zrównoważona, zaufana i racjonalna osoba, siłą rzeczy i często słusznie potraktujemy ją inaczej, niż gdybyśmy to samo usłyszeli z ust kogoś, kto ma tendencję do panikowania czy wiary w teorie spiskowe i myślenia paranoicznego. Osoba wypowiadająca jakieś stwierdzenie zapewnia dodatkowy kontekst, w którym ono do nas dociera. Oczywiście rozhisteryzowana i znana z wyolbrzymiania osoba nadal może mówić prawdę, ale w takim ujęciu domyślny sceptycyzm wobec jej słów jest w pełni uzasadniony. Co jednak dzieje się, gdy wchodzimy w sekcję komentarzy na Facebooku odnoszących się do jakiegoś wydarzenia? Niech będzie to przykładowo dziwna i szkodliwa sytuacja w systemie edukacji, czy jakieś skandaliczne zachowanie pedagoga albo uczniów. Z pewnością dostrzeżemy wielu użytkowników przedstawiających swoje historie i narzekających na, w tym wypadku nauczycieli lub dawnych kolegów i koleżanki z klasy. Sytuacja ta stwarza pozory autentycznej, przyjacielskiej pogawędki, jednak nią nie jest. Treści z internetowych komentarzy można prędzej porównać do informacji zasłyszanej od osoby mijanej na chodniku.
Zapewne niewielu jest takich, którzy celowo kłamią i zmyślają. Niemniej jednak sporo osób opowiada wspomnienia zniekształcone poznawczo, zatarte w pamięci z biegiem czasu, bądź niedopowiedziane i przekoloryzowane przez wzburzenie emocjonalne oraz bez relacji pozostałych stron, które brały w tym udział. Ale czy pamiętamy o tym, gdy otwieramy sekcję komentarzy? Siłą rzeczy, gdy czytamy o jakichś sensacyjnych, pobudzających, oburzających czy dziwacznych sprawach, angażujemy swoje własne wspomnienia, skojarzenia i uczucia. I często to, co odpowiada naszym doświadczeniom, bierzemy za bardziej prawdopodobne. Jest to błąd poznawczy, któremu ulega każdy, od analfabetów po najwybitniejszych naukowców i specjalistów. Często zapominamy też, że komentarze w internecie, gdzie ktoś opowiada o swoich doświadczeniach, rzadko są dobrym materiałem dowodowym. Przy sporej ilości ewidentnie zmyślonych czy mocno przeinaczonych historii, które ludzie wypisują w mediach społecznościowych, warto wyrobić sobie nawyk podchodzenia do tego typu źródeł z dystansem. Wszelkie pojedyncze komentarze w internecie mają tak naprawdę moc dowodu anegdotycznego. Z zasady wynikają one z wybiórczych doświadczeń. Mogą oczywiście odzwierciedlać jakiś szerszy trend, ale nie muszą. Aby go potwierdzić, trzeba by dokładniejszego rozeznania. Choć warto brać je pod uwagę i nie negować ich tylko dlatego, że są anegdotami, warto traktować je ze szczególną ostrożnością. Tym większą, im słabiej znamy tego, kto owe historie przytacza, a w internecie zwykle nie znamy go wcale. Ofiarą takiej konfiguracji pada właśnie autentyczność. W świecie wirtualnym wielu ludzi pozostawia komentarze, których w bezpośrednim kontakcie z rozmówcą nigdy by nie wypowiedzieli. Nie tylko przez pozory anonimowości, jakie zapewnia dzielący nas ekran. Tekstowa komunikacja z osobami, których nie znamy i nie widzimy ich twarzy, jest przez ludzi często traktowana bardziej jako udział w grze niż jako wymiana myśli z drugim człowiekiem. Internetowa persona jest często bardzo odległa od wrażenia, jakie odnieślibyśmy w osobistym kontakcie. Gdyż człowiek, pisząc komentarz, mimo iż chce być przekonujący, to angażuje się w coś zupełnie innego niż autentyczna rozmowa z drugą osobą. W świecie realnym obcy ludzie rzadko opowiadają swoje historie nieznanym sobie osobom. Tymczasem w mediach społecznościowych jest to normą. Granica pomiędzy prywatnym i publicznym się zaciera. Mało kto zwraca uwagę na to, czy dany post jest publiczny, czy pisze komentarz, który może przeczytać każdy, czy tylko wybrane osoby. Często nie zwracamy uwagi na osoby, które mogą nas czytać, oglądać, słuchać. Ich reakcje, nieważne czy oddane polubieniem, komentarzem z serduszkiem, czy obelgą lub sarkazmem, nie są tym samym, co błyskotliwe spojrzenie, gniewna mina lub poklask w prawdziwym świecie. Sytuacji, w których musimy zdecydować, czy dajemy wiarę jakiejś relacji, czy nie, jest w świecie internetowym znacznie więcej. I co gorsze, o wiele trudniej jest określić, czy są one warte uwzględnienia. Profil obcej osoby kryjącej się za awatarem w medium społecznościowym niewiele nam mówi. W przeciwieństwie do wujka lub córki sąsiada, których widujemy i wiemy, że przejawiają specyficzne zachowania. Na przykład szukają atencji, czy lubują się w opowiadaniu niestworzonych historii.
Nie jest to wiele, ale w przypadku ludzi komentujących w sieci nie mamy nawet tego. Wiadomo, że jeśli coś przykuje naszą szczególną uwagę, to sprawdzimy profil tej osoby, ale przecież nie robimy tego rutynowo wobec każdego komentującego, a informacje uzyskane w ten sposób będą znacznie płytsze i uboższe od tych, które mielibyśmy, gdybyśmy te osoby znali w świecie rzeczywistym. Kolejną kwestią jest to, że wiele treści w mediach społecznościowych celowo imituje autentyczność. Nieraz nawet filmiki na YouTubie czy TikToku robiące wrażenie amatorskich i spontanicznych tak naprawdę nagrywane są z wcześniejszym przygotowaniem i scenariuszem dla uzyskania określonego efektu. W dobie mody na internetowych celebrytów pozory autentyczności są niezwykle cenne. Widz chce mieć wrażenie, że konsumując kolejne treści influencerskie obcuje ze znajomym, z kimś, komu można zaufać. I na tym samym zależy autorowi takich treści, tak aby polecenie przez niego produktu zostało odebrane jako autentyczna, przyjacielska porada, a nie jako płatna reklama. Wszystko to składa się do realiów, które paradoksalnie z jednej strony ułatwiają bycie podatnym na manipulacje, a jednocześnie tworzą atmosferę nieufności, tropienia fejków, trolli i tak dalej. Należy przy tym podkreślić jeszcze jedną kwestię. Świadomość tego, że komentarzom w internecie niekoniecznie można wierzyć, to za mało. Otaczając się jakimiś treściami, nie da się całkowicie odciąć od ich wpływu na nas. Nawet wiedząc, że coś jest niewiarygodne, to ciągłe z tym obcowanie sprawi, że nasza percepcja zacznie się z tym oswajać. Dlatego, jeśli naprawdę uważasz, że na przykład sekcja komentarzy pod postem danego polityka nie przyniesie ci nic wartościowego, to pamiętaj, że jest różnica między zajrzeniem tam z ciekawości, a zajęciem się czymś zupełnie innym. Na koniec zapraszam do zajrzenia na całość artykułu na blogu To Tylko Teoria Łukasza Sakowskiego oraz na powiązany kanał na YouTube, do których linki znajdziecie w opisie pod filmem. Wielkie podziękowania dla naszych patronów, którzy pozwalają nam poruszać również trudne tematy. A żeby nie przegapić kolejnych odcinków, nie zapomnij włączyć dzwoneczka powiadomień. Do usłyszenia.